Cześć, tu Grania. Chciałabym Wam pokazać dzisiaj coś ciekawego, a mianowicie to, że w Simsach trzy możemy mieć taką torbę włóczkową, która jest w dodatku The Sims cztery Włóczkowe Historie i wygląda praktycznie tak samo, a najlepsze jest to, że my możemy z niej korzystać. Ja natrafiłam na to, gdy wyświetlił mi się film Mary Mev. Rozrobiła przegląd tego modu, on jest po angielsku, więc ja stwierdziłam, że nagram Wam po, po polskiemu, aczkolwiek nie jestem pewna, czy to się już nie pojawiło na YouTubie, ale ja stwierdziłam, że ja pobieram ten mod, bo wydaje mi się, że on będzie bardzo mi się podobał. Ja tego jeszcze nie sprawdzałam. Zainstalowałam go, no i dzisiaj zobaczymy, jak działa. Mam tutaj taką przykładową simeczkę. Ostatnio budowałam sobie nowy domek, tak żeby pobudować, ale wydaje mi się, że filmik ze Speedbuilda wrzucę później niż to, bo to wydaje mi się takim hitem. Albo ja się spóźniłam i może wszyscy to już znają, nie wiem, ale i tak wam to pokażę. Dobra, mamy tutaj panią Lilię Kędzior i ona będzie dzisiaj nam pokazywać, jak się włóczkuje. Gdy pobieramy ten mod, pod, pobiera nam się taka paczuszka i całą zawartość tej paczki należy wkleić do folderu mods, ale uwaga, ja na początku zrobiłam to tak, że jakoś to wypakowałam wszystko naraz i to, co było w folderze, też wypakowałam i wrzuciłam luzem do mods, ale wtedy mi nie zadziałało, coś było nie tak i dodatki, znaczy te rzeczy, które można włóczkować, dziergać, mi nie działały, więc uwaga, to, co jest w folderze, niech pozostanie w folderze. Ja tak zrobiłam, bo mi czas, czasami łapałam się na tym, że niestety jak coś wrzucałam do folderów, to mi nie działało. Nie wiem czemu. No i dobra, popatrzcie, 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 moi drodzy. Popatrzcie, co za cudo. To jest właśnie, <laughs> ja nie pamiętam, co dokładnie jeszcze było we włóczkowych historiach w The Sims cztery, aczkolwiek mam. Było tego więcej, a tutaj mamy tylko to, <laughs> ale popatrzmy, jak to może działać. I jeszcze powiem, gdzie to jest, bo to jest bardzo fajne. Ja się bałam, że ten, to coś, to, ta torba będzie gdzieś tam wyświetlać się w kategoriach różnych, a ja w tych różnych mam strasznie dużo, ale ona jest w rozrywce i w zainteresowania i umiejętności i mamy ją tutaj, popatrzcie, mamy tutaj, o, mamy sobie, możemy oczywiście zmieniać w niej kolory na takie, jakie chcemy, bo w Sims trzy możemy wszystko zmieniać na to, co chcemy, mamy, możemy nawet sobie zro- zrobić ją z drewna. Nie wiem, to, to jest też <laughs> to jest też chyba potrzebne, ale to, a nie wiem, postawię to na chwilę na podłodze. Na razie. Ja już na tym filmiku, który oglądałam, widziałam, że <laughs> to teoretycznie co tam można robić, ale nie byłam pewna, czy tymi rzeczami, z tych rzeczy można korzystać. E, kup włóczkę. Najpierw musimy kupić włóczkę. Patrzcie, i fa- bardzo fajnie, że w ogóle to jest po polsku. Ja się spodziewałam, że będę miała ten mod po angielsku, no ale jakoś to... Nawet, no, znaczy, nawet gdybym miała po... Nie, nie, nie. Aha, dobra, ona kupiła. Ona kupiła. I teraz otwórz torbę. A no dobra, ale to teraz musimy wziąć? <laughs> Nie, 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 nie pamiętam, ja ten filmik widziałam, ale ja tak się nie skupiłam dokładnie. Daj prezent, nie. To musimy tym. Włóż do wyposażenia. Ej, jak to się robiło? A można... Um, nie. Gdzie jest dziergaj? Na tym będzie dziergaj? Um, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, ja sobie siedziałam w kasie i stworzyłam simkę, ale coś, coś w niej zrobiłam nie tak, bo patrzcie, jakie ona robi oczy. Ona czasami ma taki wytrzeszcz, nie wiem czemu, ale na początku tego nie miała.
O, mamy tutaj dziergaj, do wyposażenia wrzucamy tą, jak to się, jak się nazywają te patyki do dziergania? Dziergaj! I można też ćwiczyć dzierganie i to działa jako umiejętności, tak, to jest świetne, bo działa jako umiejętności. Popatrzmy, ile możemy tego robić. Możemy zrobić misia, możemy zrobić nawet dywan. To, to jest dla początkujących, ale to... Aha, ale coś, ale możemy już tutaj coś zrobić, czy musimy najpierw poćwiczyć? Ojejku, ale ekstra. Co prawda wszystkie z tych przedmiotów widziałam, że pokazują się w tym, w trybie kupowania i nawet jak nie mamy umiejętności, to w razie czego sobie możemy to kupić, no na przykład takie, o, takie, takie coś. Ja już sobie to tutaj powiesiłam. Ale dobra, ale ty możesz, nie, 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 jeszcze raz. Dziergaj. A to ona może dziergać, jak jeszcze nie umie? Może, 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 dobrze, siadaj tutaj. Ej, nie, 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 ona będzie brzydko wyglądać, ja jej tą poduchę na razie stąd usunę. Ona jest tak dla ozdoby. Patrzcie, no popatrzcie, to jest cudo po prostu. <laughs> Można dziergać w Simsach trzy. Fajnie, fajnie, fajnie. Oczywiście wiecie, każdy mod w jakiś sposób nam obciąża grę. No na przykład moją też. Ja kiedyś po prostu, kiedyś pożałuję tego, <laughs> ale na tą chwilę wydaje mi się to całkiem spoko. I ona, czekajcie, umiejętności. Twój sim nie ma aktualnie umiejętności, ale widziałam, że to się wyświetla w umiejętnościach. Ja będę tutaj przyspieszać czas, bo to będzie trwało, myślę, że dosyć długo. Czy ona się nauczy? Czy ona już, ona się uczy? Czy ona robi tego misia? Czy to... Nie, no do nauki to raczej też już idzie. Bardzo mi się to podoba, bo animacja jest zrobiona świetnie. Simka tutaj dzierga. Ona sobie jeszcze o czymś myśli przy okazji. Nie wiem, dlaczego ona się tak odwraca. Nie mam pojęcia, kto zrobił ten mod i po prostu chciałabym go spotkać i uścisnąć mu serdecznie dłoń. Mamy tutaj dziecko, słuchajcie. Ja, wiecie co to jest? <laughs> To jest taki filmik, ja mu poprawię wszystko, bo to jest filmik dla przeglądu modu, a nie zajmowania się bombaszkami małymi simsowymi. Dobra, przyspieszam czas, przyspieszam czas i zobaczymy, co ona to zrobi. O, ojej, zatrzymanego sima. Coś tam ostatnio miałam speed builda z tą działką i ona mi coś jest zamknięta, jakoś mi średnio działa. No dobra, ale ona już to zrobiła? Nie, nie, tak. Nie, nie, nie zrobiła jeszcze. <laughs> Patrzcie, to jest świetne, bo patrzcie, co się pokazuje w nastrojniku. Zawroty głowy. Laila czuje się, jakby jej głowa była pełna włóczki. Pętelki, węzły i wzory. Nic z tych rzeczy nie ma teraz sensu. Nastrój minus dziesięć. No i popatrzmy, to wcale nie, nie wpływa dobrze na nastrój simów, ale ja oczywiście jej to będę... A, idź na górę. Nie, ja nie chcę tego domku tutaj tak całego pokazywać, bo ja ten speed build wrzucę później. Ja oczywiście to usuwam i będziemy dziergać dalej. Chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Musimy to skończyć. Kontynuuj dzierganie. Nie zgadzam się, żeby ona się źle czuła.
No i co ty umiejętności? Nie ma jeszcze umiejętności, na pewno, na pewno to się pokazuje w umiejętnościach, bo ja to widziałam, ja to widziałam. O, mamy, mamy umiejętności dzierganie na drutach. Aktualny poziom umiejętności jeden. Twoja simka podjęła się nauki dziergania na drutach. Sztuka ta nie jest jednak dostępna dla każdego, co słabsi simowie uważają, że dużo lepsze jest szydełkowanie. Dzierganie wymaga dużo zaangażowania i dyscypliny, aby mistrzowsko opanować walkę drutami. Czy twoja simka ma ich wystarczająco? Mm, no dobra, to są umiejętności, ale czy w, czym, czy w czymś innym jeszcze ona by mogła to wykorzystać? No, kariery dzierga, dziergacza raczej nie mamy. A czy, chociaż? Nie, to jest raczej niemożliwe, żeby była kariera dziergacza. Ale ja sprawdzę to zaraz, tylko chciałabym, żeby ona to skończyła. Ja muszę im... Ona znowu nie chce. Nieudane dzierganie. O nie, ten projekt wyszedł całkiem inaczej niż Laila sobie to zaplanowała. O, a co to za nastrójnik? O nie, czyli jej nie wyszło. Jak ona nie potrafi, to jej nie wyszło. I gdzie to jest? Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, usuwam jej to, usuwam jej to. Poprawiam nastrój wszystkim, jak wiemy, bo trzeba. Dobra, dziecko, dziecko, radź sobie. No i co, co, a, a, a my, <clears throat> a my nie możemy, ja myślałam, że no co, cokolwiek będzie miała. Dobra, jeszcze raz misia. Dawajmy misia. Ty, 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 ty. Kotek idzie. Siada na mnie. To kot może siadać, jak ona dzierga? <laughs> No nie, ale to było też fajne. Ale mu to usunęłam. O, teraz jak ma kolejny poziom, to myślę, że ona to skończy i będzie okej. I co to jest znowu w nastrojniku? W swoim żywiole. Laila jest teraz w swoim żywiole. Teraz jest tylko ona, włóczka i druty. I tak po jednym oczku do celu. Fajnie, bardzo mi się podoba, że to się w nastrojniku mm, też pokazuje. Dziecko, czy to jest... Nie, no jest okej. Dobra, przyspieszam, ja chcę zobaczyć tego małego misiolca. Nie, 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 nie. <laughs> Znowu muszę jej to usuwać, wiecie co, no to by nie było łatwe. Ja oczywiście teraz nie chcę, żeby, żeby ona miała zły nastrój, aczkolwiek w rozgrywce ja bym nie usuwała tego nastrojnika, bo ja nie lubię robić takich rzeczy, bo to nie jest fajne. Fajnie się gra, jak mamy wszystko tak uczciwie tutaj. Mm, czy my skończymy? To będzie trwało milion lat. Jest misio, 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 pokażmy misio. Mm, czy ja go mogę postawić gdzieś? Tu go postawię na biurku. No nie no, on jest cudny, patrzcie, jaki fajny mały misio. Ej, ale mi się ten mod podoba. Tylko chciałabym zobaczyć, czy dziecko może się tym bawić, bo to, czy to działa jako zabawka? Odłóż. A on? Baw się, może się bawić. Teleportujmy dziecko. E, co on? A, on jest w końcu. Ojej, on był cały czas w końcu. Maluchu, baw się. Ale super. Ciekawe, ile tych zabawek jeszcze jest. No genialnie, no genialnie, po prostu genialnie. Tylko on to, no misiem się bawi, ale fajnie. Nie jestem pewna, czy można mu zmieniać kolory. Ale to nie jest potrzebne, bo misio, misio i tak wygląda fajnie. E, co tu jeszcze możemy robić? W nastrojniku nie jest źle. O, tutaj jest udane dzierganie. O, nastrój plus dziesięć, czyli jednak można być zadowolonym z tego dziergania. Dziergajmy jeszcze. Więc co to jest? Dywan. Tu jest fajnie, że są te poziomy średnio zaawansowany, zaawansowany, początkujący. Ojejku, takiego tego. Oj, o.
Czy to jest... Ale to jest średnio zaawansowany poziom. Czy to jest postać z tego, z takiej gry, gdzie był... Ja nie wiem, jak ona się nazywała. Taki węz... węzełkiem się chodziło, on się rozplątywał. To jest chyba on. Wow, muszę sprawdzić, co to za gra. Na razie czego wrzucę tutaj w chmurkę. Dobra, zróbmy jeszcze to. Nie, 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 nie. Czemu ona przestała? Nie, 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 nie. Kontynuuj dzierganie. Ale ekstra, fajny taki klimacik. Siedzimy w domku. Siedzimy w domku. Dziergamy na drutach. To mi się przyda na pewno do serii lawendowej, aczkolwiek szkoda, że nie pobrałam tego wcześniej, bo jak widać tutaj mamy na tym poziomie podstawowym głównie zabawki, ale później też są fajne rzeczy, naprawdę to jest ekstra. No i najważniejsze, że to jest tak kompatybilne, znaczy kompatybilne z grą, że nie dość, że mamy to po polsku, to jeszcze wszystko tutaj można robić i tutaj nie mamy żadnych atrap, tu wszystko oddziałuje na nastrójnik, na umiejętności oraz także możemy użytkować te rzeczy albo mieć ładne, ładne doniczki w domu. Chociaż ta doniczka to jest taka, no nie wiem co, nie wiem co tu jest wydziergane, chyba te sznurki tylko, ale nieważne! Ja bym chciała zobaczyć ten dywan, bo ja mam niedosyt dywanów, ale ja dzisiaj tego nie zrobię, bo tutaj musiała cały czas już przyspieszyć czas, a i tak muszę im, muszę im poprawiać nastrój. No i znów nie. <laughs> Zawroty głowy. Jeszcze, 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 dawaj, dawaj. Mamy, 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 ale super! Jaki śliczny! I on ma jeszcze taką teksturę. A, no dobra. Myślałam, że ma taką teksturkę jakby wełny, chociaż no może, może i tak. Zobaczmy tylko jeszcze jedną rzecz. Czy mam nadzieję, że mi się gra nie... No zapiszę sobie może. Nie wywali, bo chciałabym zobaczyć, czy można modyfikować kolory tych zabawek i przedmiotów wydzierganych na dziergarce. <laughs> Co się nie nazywa dziergarka? No i cóż, no i cóż. Tak, możemy modyfikować to na różne... Ojejku, ile mam powiadomić. Na różne kolory, ale fajnie, możemy zrobić całego różowego. Ekstra, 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 aczkolwiek tamten mi się podobał. Um, dobra. Popsułam, popsu, popsułam. Ojejku, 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 jaka ja jestem zadowolona z tego. No dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że mod wam się podoba, bo mi się podoba bardzo i ja na pewno będę go używać. Wiadomo, że jest to kolejna rzecz zawalająca grę, ale czasami warto. W razie czego jak się znudzi, to zawsze można z gry to po prostu usunąć. Czyż nie? No ale jak widzimy, dziecko woli się bawić przyszłym wymyślonym przyjacielem. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.